Witam dziś z Belgradu. Dziś porozmawiamy o nieśmiertelności. Nieśmiertelni są wśród nas i być może ty, widzu, jesteś nieśmiertelny. Zostaniesz nieśmiertelny i nigdy nie umrzesz. Nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. Dlaczego, jak, o co chodzi, dowiesz się po krótkiej przerwie. Do zobaczenia. Tak, nieśmiertelni są wśród nas. Żeby zrozumieć, o co chodzi i dlaczego ty także być może zostaniesz nieśmiertelny i nawet o tym jeszcze nie wiesz i nie zdajesz sobie z tego sprawy. Zacznijmy może od zdefiniowania pojęcia L E V, L E V, Longevity Escape Velocity. Jest to pojęcie wprowadzone do obiegu przez Aubrey de Grey. Aubrey de Grey jest jednym z czołowych głów, umysłów ruchu długowieczności. Wspaniały naukowiec, który właśnie stworzył to pojęcie Longevity Escape Velocity. Aubrey de Grey obecnie pracuje z Peterem Diamandisem i oczywiście z miliarderami z mojej grupy miliarderów nad stworzeniem wysoko dotowanego globalnego konkursu w zakresie długowieczności. O tym innym razem. Chodzi o konkurs z główną nagrodą stu milionów dolarów, ale to są inne, inne rzeczy. Zacznijmy od Longevity Escape Velocity, czyli w wolnym tłumaczeniu prędkość ucieczki przed śmiercią. O co chodzi? Jest to prędkość, z jaką e, nauka się e, musi rozwijać, żeby uzyskać nieśmiertelność. W jakim znaczeniu? Zaraz to wytłumaczę. Można powiedzieć, że to jest stosunkowo niska prędkość. Nauka rozwija się prawdopodobnie obecnie już z taką prędkością, ale chodzi o to, że jeśli będziemy mieli technologię odmładzania ludzi i ta technologia po raz pierwszy zostanie zastosowana i e, będziemy mieli Longevity Escape Velocity, czyli prędkość rozwoju nauki e, na pewnym poziomie, to ci ludzie, którzy zostaną odmłodzeni po raz pierwszy, oni praktycznie e, osiągną e, nieśmiertelność.
Żeby podać przykład, żebyście sobie mogli wyobrazić, o co chodzi, żebyś ty mógł sobie wyobrazić, o co chodzi. Wyobraź sobie, że za x lat, czy to będzie dziesięć, czy to będzie dwadzieścia, czy to będzie trzydzieści lat, czy to będzie pięćdziesiąt lat, e, będzie technologia, która pozwoli odmłodzić siedemdziesięciolatka o dwadzieścia lat. Czyli jak ktoś ma siedemdziesiąt lat, to e, można go będzie przenieść, biologicznie odmłodzić do wieku pięćdziesięciu lat. I teraz wyobraź sobie, że E, oczywiście on będzie teraz e, dwadzieścia lat młodszy i znowu zanim osiągnie te siedemdziesiąt lat, zanim e, się postarzeje, no to nauka ma dwadzieścia lat na wymyślenie, na ulepszenie tej technologii odmładzania, tak żeby on albo go można ponownie o dwadzieścia lat odmłodzić, albo być może go będzie można lepiej odmłodzić, albo dłużej, znaczy o większą liczbę lat, powiedzmy o trzydzieści lat, i go za drugim razem przenieść od siedemdziesięciu do czterdziestu lat, tak? Później będzie technologia, która go być może odmłodzi, jak osiągnie pięćdziesiąt lat, do dwudziestu lat i tak dalej, i tak dalej. Czyli praktycznie jeśli on dożyje tej technologii, która po raz pierwszy go będzie odmładzała i ta nauka się będzie na tyle szybko rozwijała, a obecnie się rozwija raczej tak szybko, żeby w ciągu tych dwudziestu lat ulepszyć się na tyle, żeby go ponownie odmłodzić o te dwadzieścia lat albo o więcej, no to w tym momencie on uzyskał praktycznie nieśmiertelność. I teraz trzeba sobie tylko odpowiedzieć na to pytanie, znaczy to jest stosunkowo przekonywujące, tak? No to, to każdy sobie może wyobrazić, że no te dwadzieścia lat, jak już jest technologia, która cię odmładza o dwadzieścia lat, no ale nawet o dziesięć lat jak cię odmładza, to przez te dziesięć lat e, ta technologia się ulepszy na tyle, że ponownie cię będzie mogła odmłodzić, albo cię odmłodzić o więcej niż dziesięć lat i tak dalej. Czyli rzeczywiście ci ludzie, którzy po raz pierwszy zostaną odmłodzeni o dziesięć lat lub więcej, oni osiągną e, tą nieśmiertelność, praktycznie nieśmiertelność.
Šta me briga, alo, ima pet posto. Cristiana?
I teraz wystarczy sobie tylko odpowiedzieć na pytanie, aha, no bo wiemy, już są technologie, które jakieś tam tkanki odmładzają, znaczy no są dużo technologii opartych o komórki macierzyste, inne rzeczy, różne tam e, defekty leczą, czyli jakby no e, odmładzają tkanki w ten sposób, że reparują
Pa to mora, ne, to mora.
te różnego rodzaju defekty czy uszkodzenia tych tkanek. Więc kwestia tego, czy nieśmiertelni są wśród nas, czy na świecie żyje ktoś, kto zostanie nieśmiertelnym, sprowadza się praktycznie do pytania, czy uważamy, czy w ciągu następnych siedemdziesięciu, osiemdziesięciu, stu lat pojawi się technologia, która pozwoli odmładzać ludzi o dziesięć lat lub więcej. Jeśli tak, jeśli uważamy, że to jest możliwe w ciągu e, następnych siedemdziesięciu, osiemdziesięciu, stu lat, no to automatycznie oznacza to, że ci ludzie, którzy się urodzili, a przecież no na świecie są ludzie, którzy żyją po sto lat lub więcej, czyli ci, którzy się obecnie urodzą, czy urodzili już, no oni też będą, wielu z nich dożyje, jakaś tam część dożyje stu lat lub więcej. Czyli oni wejdą rzeczywiście do, e, będą w stanie za siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, być może za sto lat e, skorzystać z tej technologii, czyli oni będą tymi pierwszymi nieśmiertelnymi, bo oni wejdą dokładnie w ten proces ciągłego odmładzania się. Aubrey de Grey jest słynny ze stwierdzenia, że pierwszy człowiek, który będzie żył powyżej tysiąca lat, już się prawdopodobnie urodził. Po tym, co wam wytłumaczyłem, to stwierdzenie już nie jest tak fantastyczne. To oznacza e, nic innego jak to, że w ciągu siedemdziesięciu, osiemdziesięciu, stu lat będziemy mieli e, technologię e, odmładzania ludzi. A wiele takich technologii w jakiejś tam części e, już istnieje, są nad, nad nimi prace i właśnie ten konkurs, nad którym pracujemy z Peterem Diamandisem, z Aubrey de Grey, z nowymi miliarderami, ma za zadanie właśnie zaincentywizować technologię odmładzania i być może jest jakaś szansa, być może minimalna, być może nie taka minimalna, że w horyzoncie kilku lat, być może kilkunastu lat, będziemy mieli technologię odmładzania. Czyli być może nawet ja, być może ty, widzu, będziesz w stanie skorzystać jeszcze z, z tych technologii i być może właśnie ty, widzu, jesteś nieśmiertelny, będziesz nieśmiertelny i nawet sobie z tego nie zdajesz sprawy. Także tyle chciałem dzisiaj opowiedzieć tutaj z pięknego Belgradu, z Belgrade Waterfront. Napisz w komentarzu, co myślisz o technologii odmładzania, co myślisz o długowieczności, co myślisz o Longevity, Escape Velocity, o L E V. Jeśli ten film Ci się podobał, daj mi łapkę w górę, jeśli nie, oczywiście w dół. Zasubskrybuj, jeśli tego nie zrobiłeś.
Podziel się tym filmem ze znajomymi, z bliskimi, udostępnij. Kiedyś Ci za to podziękuję. Ja tutaj dużo mówię o robieniu rzeczy wielkich, niemożliwych w życiu i w biznesie. O tym, jak myślą najlepsi przedsiębiorcy naszych czasów, jak myślą miliarderzy. Mówię trochę o ekonomii, o pieniądzu, o kryptowalutach, więc jeśli ten film Ci się spodobał, to z pewnością spodobają Ci się moje inne filmy. To tyle na dziś. Życzę Ci fantastycznego dnia. Dokonajmy dziś czegoś niezwykłego.